Witam, nazywam się Damian Witkowski, jestem trenerem w teamie treningi biegowe.pl i Progress Triathlon Team. Udałem się dzisiaj do jednego z warszawskich sklepów biegowych po to, aby pokazać Państwu, w co warto ubierać się zimą, tak żeby w zdrowiu przetrwać ciężkie warunki atmosferyczne, takie jak deszcz, mróz czy śnieg. Chciałbym pokazać Państwu, jak się zabezpieczyć przed bieganiem zimą, jak te niesprzyjające warunki pokonać, tak żeby można było wykonywać z sukcesem każdy trening. Jako pierwszą warstwę bezpośrednio na ciało powinniśmy założyć bieliznę termoaktywną, która jest dobrze dopasowana, dzięki temu chroni nas przed zimnem, a jednocześnie materiał, z którego jest wykonana, odprowadza nasz pot na zewnątrz. Jako drugą warstwę ubieramy koszulkę typu long sleeve, tak jak tutaj mamy akurat w wersji half zip. W zależności od temperatury panującej na zewnątrz może być to nieco cięższa koszulka lub nieco grubsza na większe mrozy. W ten sposób chronimy nasze ciało przed wyziębieniem, co jest bardzo istotne, zwłaszcza w tych warunkach typowo zimowych, tak, kiedy mamy duży mróz i śnieg na zewnątrz. Jako zewnętrzną warstwę ubieramy kurtkę wiatro- i wodoodporną, która bezpośrednio ochrania nas przed warunkami atmosferycznymi. Dzięki temu unikamy przewiewania bądź przemoknięcia podczas treningu, a elementy odblaskowe chronią nas podczas treningu po zmroku. Na nogi zakładamy lajkry, które są dobrze dopasowane do naszego ciała. Są również ocieplane, dzięki czemu będziemy czuli komfort termiczny podczas biegu, a elementy odblaskowe sprawią, że będziemy bardziej widoczni podczas treningów zimowych. Zimowe buty wykonane są z materiałów wodoodpornych. W tym przypadku mamy but goreteksowy, który świetnie sprawdza się w ciężkich warunkach terenowych, w śniegu, w błocie, również w wodzie. Nasza stopa wtedy nie przemoknie, a to sprawi, że nie będziemy mieli problemów z chorobami, z przeziębieniami. Również protektor w bucie zimowym jest nieco bardziej agresywny, po to, aby dobrze trzymał stopę na podłożu, abyśmy dobrze kontrolowali każdy krok, a to umożliwia nam skutecznie i bez kontuzji wykonać każdy trening. Nie powinniśmy zapominać o takich dodatkach jak czapka, która w tym przypadku jest odblaskowa i dobrze chroni naszą głowę, nasze zatoki przed wiatrem, oraz opaska, ciepła opaska na głowę i rękawiczki.
Mam nadzieję, że ten film pomógł Wam w tym, jak ubrać się podczas zimowych treningów i teraz już nic nie powstrzyma Was przed tym, żeby skutecznie biegać zimą, więc do zobaczenia na biegowych trasach.